Dzień dobry Państwu, jesteśmy w mieszkaniu pana Grzegorza Wysoka w Lublinie. No, jak tutaj czytam sobie biogram, no to mamy pewną wspólną płaszczyznę, mianowicie Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Tutaj później parę innych jeszcze inicjatyw, jakieś czasopisma i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym chcemy dzisiaj mówić. Chcemy tutaj mówić o, o rzeczy bardzo charakterystycznej dla czasów, w których żyjemy, mianowicie o tak zwanym obywatelskim donosie. Tutaj widzimy taką, takie, taką kserokopię artykułu zatytułowanego Proces polityczny, Gazeta Wyborcza kontra, kontra wolność słowa. I w tym fragmencie tutaj czytamy, to jest pana wypowiedź. Zostałem oskarżony z podpuszczenia i donosu Gazety Wyborczej o to, że na łamach miesięcznika Biuletyn, w cudzysłowie, nawołuje do, do nienawiści wobec Żydów. I tutaj dalej donos młodziutkiego ormowca politycznej poprawności zatrudnionego w Wyborczej w charakterze dziennikarza Karola A. uruchomił działania aparatu śledczego i prokuratury, która w oparciu o tendencyjną i z gruntu fałszywą opinię podszywającego się pod rolę biegłego doktora Konrada Z. z Wydziału Politologii U M C S sporządziła absurdalny akt oskarżenia.
Jak to było?
Jak to było, proszę?
A sprawa ciągnęła się od roku dwa tysiące ósmego, bo właśnie w tym roku redaktor Karol Adamaszek, zresztą podpuszczony przez jednego z radnych lubelskich, byłego prezydenta Lublina, pana Bryłowskiego, działacza Unii Wolności, złożył na mnie donos do prokuratury, że na łamach wydawanego przeze mnie czasopisma, to był miesięcznik Biuletyn, nawołuje do nienawiści wobec Żydów. Konkretnie chodziło o to, że w jednym z artykułów opisałem skalę roszczeń żydowskich wysuwanych wobec Polski. Chodzi o te słynne sześćdziesiąt pięć miliardów, które oni chcą wymusić. Opisałem tą, ten proceder, napiętnowałem go. No i to bardzo wzburzyło pana radnego i pana redaktora Gazety Wyborczej Karola Adamaszka i pobiegli do policji, następnie do prokuratury z donosem. Prokuratura, to ponieważ to był czas, kiedy rządziła niepodzielnie Platforma Obywatelska, w podskokach ten, ten donos przyjęła i zaczęło się postępowanie karne. Początkowo sądziła mnie pani sędzia Smoluchowska, która na pierwszej rozprawie, na którą licznie przyszli publiczność, chyba się przestraszyła, bo oddaliła ten akt oskarżenia. To znaczy stwierdziła, że nie jest on doprecyzowany, bo tak naprawdę nie wiadomo, o co mnie tam się oskarża. Bo w akcie oskarżenia nie było nawet żadnych sformułowań, które jakoby tą, do tej nienawiści nawoływały.
Czyli inaczej, przepraszam, czyli inaczej nie było powiedziane wyraźnie, na czym to nawoływanie polegało, tak?
Tak, tak. I, i to przez cały proces, dodam, nie ustalono. Powołano wobec tego biegłego pana doktora Konrada Zielińskiego z
U M C S.
U M C S-u, zresztą stypendystę jakiejś izraelskiej fundacji, autora książki o dziejach Żydów na Lubelszczyźnie w przededniu pierwszej wojny światowej. I on sporządził taką opinię. W tej opinii było wszystko i nic. To znaczy on tam przeanalizował wszystkie moje artykuły z kilkunastu numerów i stwierdził, że na przykład, że antysemickie jest to, że, że historyk Grzegorz Wysok, bo ja jestem z wykształcenia historykiem, ośmielił się porównać rzeź Ormian do Holokaustu.
Ośmielił się, bardzo ciekawe słowo. Ośmielił się.
I bo w jednym z artykułów ja faktycznie napisałem, to, ten artykuł właśnie nie dotyczył Żydów, tylko dotyczył rzezi wołyńskich. Ja porównałem właśnie te rzezie wołyńskie do rzezi Ormian dokonanych przez Turków w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, a według pana biegłego pominięcie Holokaustu żydowskiego świadczyło o moim antysemityzmie.
No.
Takie właśnie i, i podobne argumenty znalazły się w tej opinii.
Przepraszam, że przerwę, ale to byłoby nawoływanie poprzez przeminięcie, pominięcie, tak?
To tak, tak, chyba tak, chyba tak.
Dobre, dobre.
Ale Wysoki Sąd i prokuratura się nad tym pochyliła, no i, i procedowała. Przesłuchiwano szereg świadków, bo y, y, świadkami byli wszyscy radni y, miasta Lublin, y, którzy tak naprawdę niewiele mieli w tej sprawie do powiedzenia. No i na mój wniosek przesłuchiwano również y, y, znanych publicystów, którzy y, y, pisali o podobnych rzeczach i w podobnej formie jak ja, między innymi pana Stanisława Michalkiewicza, pana redaktora Zychowicza, pana profesora Bendera, senatora Gogacza i tam przez tą, przed Przed tym trybunałem przewinęła się cała plejada polskich publicystów prawicowych, którzy oczywiście zeznawali na moją korzyść. No, sprawa się robiła coraz bardziej głośna. A i sąd nie wiedział, jak z tego wybrnąć. Więc ja zaproponowałem powołanie innego biegłego, który sporządzi opinię nową, bo, bo ta pierwsza się nie nadaje. No i Wysoki Sąd ku mojemu zdziwieniu wyraził taką zgodę i powołał nawet dwóch biegłych. Jeden z nich to był profesor językoznawstwa z Lublina, z U M C S-u, który niestety też nie stanął na wysokości zadania, bo opinia jego była bardzo podobna do opinii pana Zielińskiego. Natomiast drugi biegły, pan profesor z K U L-u, sporządził opinię dla mnie korzystną. I w tej sytuacji Wysoki Sąd musiał mnie uniewinnić, ale to nastąpiło po siedmiu latach mordęgi. Tych rozpraw była bardzo dużo. One w większości są dostępne na YouTubie, można to sobie obejrzeć, co tam się działo, a było tam masę, masę rzeczy humorystycznych. Ja tak powiem na przykład taką jedną jeszcze ciekawą rzecz, bo tam jako, jako jeden z zarzutów yy, świadczących o tym moim antysemityzmie było użycie w jednym z felietonów sformułowania chamy i Żydy. To tak się określały frakcje w P Z P R-ze.
Termin historyczny już wręcz, tak.
To, to jest termin że, oklepany, kultowy.
Oklepany już, wręcz kultowy się stał.
To zresztą to zaproponował pan Jedlicki swego czasu w takiej broszurze Chamy i Żydy w latach sześćdziesiątych.
Tak.
No to inaczej to, to były frakcje Natolin i Puławy. No i pani prokurator uznała, że słowo cham i Żyd zestawione ze sobą jest wielkim przejawem antysemityzmu.
Czym zdradziła brak wiedzy po prostu, tak?
Nie, z kompletną brak wiedzy, ale to i ci biegli też, też tego nie wiedzieli.
No tak, no tak. Tak, tak.
I właśnie indygnowany o to pan Stanisław Michalkiewicz zgasił panią prokurator, mówiąc, że gdy zapytałem go, czy nie razi pana słowo cham użyte przez oskarżonego, stwierdził, że do pewnego czasu było to określenie hańbiące faktycznie, ale od momentu, kiedy Wysoki Sąd w Lublinie stwierdził, że można takiego epitetem obdarzać prezydenta, a to chodziło o proces Przeciwko Palikotowi, który tak nazwał świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, to jego zdaniem to jest to określenie zaszczytne.
<laughs> Dobre.
Cała sala oczywiście ryczała ze śmiechu.
Zaryczał.
No i właśnie tak, tak ten proces wyglądał. Polecam obejrzenie właśnie filmów z tych zeznań, zwłaszcza pana Michalkiewicza, bo to jest to majstersztyk.
I to jest na, na, w internecie?
Jest, jest, jest. W całości są.
Aha.
Nie wszystkie te rozprawy były filmowane, ale akurat y, szczęśliwie.
A, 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 a jaki tytuł mniej więcej, żeby, żeby ludzie wiedzieli, czego szukać?
To jest proces o antysemityzm Grzegorza Wysoka. Tych filmików jest około dziesięciu chyba, takich długich, bo rozprawy są długie.
<laughs> Dobre, dobre.
No i właśnie po siedmiu latach, ale to już było po wygraniu przez Dudę wyborów, no Wysoki Sąd wydał wyrok, w którym zostałem w zasadzie uniewinniony.
Siedem lat, proszę Państwa. Jakie to koszty?
A jakie koszty? Bo, bo ci wszyscy biegli nie pracowali bynajmniej za darmo.
Siedem lat.
Taka opinia kosztowała Skarb Państwa no tak y, y, circa trzy tysiące złotych każda.
Aj, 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 jak ja bym chciał tak zarabiać na opiniach. <laughs>
I, i, a, a, a biegłych mówię, było trzech, jeszcze jeden był biegły z zakresu y, y, informatyki, który też, też, też jakąś tam sumę wziął, ale to nic tam nie wziął.
Aha.
Nie, nie wiem, co oczywiście w tej sprawie. No i mówię, tutaj ten proces, no ja myślę, że to jednak chyba Wysoki Sąd wyczuł wiatry nowe i, i dlatego tak, tak rozstrzygnął. No był takim precedensem, że można wygrać z Gazetą Wyborczą. Tutaj jeszcze powiem może coś takiego, że ja tam z imienia i nazwiska pewne osoby wymieniłem. Wymieniłem mianowicie pana Singera, tego głównego wówczas rzecznika tych roszczeń, i pana Laudera. I tłumaczyłem tam, jak komu dobremu, Wysokiemu Sądowi, że jeżeli ci, ci panowie czują się obrażeni, to mogą wnieść przecież roszczenia cywilne wobec mnie i w trybie cywilnym tę sprawę można rozpatrywać, ale jaki interes jest państwa polskiego, żeby bronić dobrego imienia niepolskich obywateli, którzy chcą żadnego oskarżenia, którzy Polsce szkodzą.
No tak. Państwa polskiego. Którzy notabene sami nie wnieśli tutaj.
No ale takie, takie były czasy, takie były procesy, oby, oby już podobnych nie było. No i myślę, że, że ten mój, ja ta batalia jakoś tam przyczyniła się raz do y, rozpowszechnienia y, tej wiedzy o y, skali tych roszczeń, bo, bo też taka zabawna historia, y, tutaj mi się teraz przypomniała, jak jeden ze zdających na procesie świadków, pan senator Rzeczypospolitej, z PiSu zresztą, Stanisław Gogacz, zapytany przeze mnie, czy słyszał w ogóle, że takie roszczenia są podnoszone wobec Polski w Senacie, czy tam się o tym rozmawia, przeraził się, autentycznie się przeraził i powiedział: proszę Wysokiego Sądu o uchylenie tego pytania.
<laughs>
I to też jest to zeznanie pana Gogacza uwiecznione. Świadczy to o tym, że niektórzy ludzie pełniący wysokie urzędy po prostu nawet boją się przyznać do tego, że takie roszczenia są podnoszone.
Proszę Państwa, tak się bowiem składa, że tra- tradycyjnie w, w kult- na terenie kultury polskiej postać delatora, postać donosiciela była otaczana powszechną pogardą. Kodeksy honorowe, chociażby kodeks Boziewicza, którego oczywiście dzisiaj większość ludzi w Polsce nie zna, u, y, uznaje delatorów, donosicieli za ludzi pozbawionych praw honorowych. Po prostu. Takiemu się ręki nie podaje, takiemu, takiemu się nie odkłania i tak dalej. Natomiast tutaj y, próbuje się y, różnych takich sztuczek, że, że to niby takie pozytywne jest, bo on w słusznej sprawie doniósł i tak dalej. No lat temu trzydzieści y, pewna moja znajoma, y, plastyczka, która zajmowała się wyrobem biżuterii, opowiadała mi, jak to naczelnik Urzędu Skarbowego, czy wtedy była Izba Skarbowa, już nie pamiętam, zwierzał się jej, że znakomita większość spraw, które ten urząd wszczyna, pochodzi z tak zwanych donosów obywatelskich. Donoszę, że sąsiad se kupił samochód, a skąd on wziął na to pieniądze? I proszę Państwa, tak samo tutaj zachęcanie wręcz ludzi do donoszenia, do donoszenia jeden na drugiego jest czymś z gruntu obrzydliwym. Słusznie zresztą potępiana postawa w czasie okupacji tak zwanych szmalcowników, którzy gdzieś tam pisali listy do gestapo czy gdzie indziej, donosząc, że a tutaj jest, się ukrywa Żyd, a ten jest Żydem, albo na przykład szantażowanie kogoś, prawda, bo wiesz co, bo, bo, bo jak nie, to ja cię tam i tak dalej. No dzisiaj mamy y, takich osobników i to nawet nagłaśnianych przez media, którzy wręcz prawie że zawodowo zajmują się wyszukiwaniem takich różnych przypadków faszyzmu, antysemityzmu, Bóg wie czego tam jeszcze, i donoszeniem. No najwyższy czas, żeby takich ludzi otoczyć tym, na co rzeczywiście zasługują delatorzy.
Według tego wszystkiego, według tej całej naszej wiedzy, jaką mamy na temat kultury polskiej, to należałoby powrócić do, do pewnych dobrych tradycji i tych ludzi właśnie otoczyć takim nimbem w cudzysłowie.
No, trzeba tutaj zapamiętać parę nazwisk właśnie takich słynnych delatorów i biegłych. No, tutaj już wspomniany przeze mnie pan Karol Adamaszek, młody adept pióra, bo wtedy, kiedy on ten donos złożył, to miał bodajże dwadzieścia cztery czy pięć lat i już kablował.
I już kablował.
A jeszcze, żeby było zabawniej, bo ja sobie to pozwoliłem sprawdzić, on e, kończył lubelską politologię i na U M C S-ie i tematem jego pracy magisterskiej było e, łamanie wolności słowa w, w Polsce w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
No to mamy wiwat, wolność słowa w niepodległej Polsce. Swego czasu w Wielkiej Brytanii mój nieżyjący już przyjaciel, biskup z Newcastle, nie mógł kupić Śmierci Zachodu Pata Buchanana. Powiedział, że jemu gdzieś jakiś księgarz zaprzyjaźniony powiedział, że w Anglii ta książka nie wyszła i się nie ukaże ze względu na polityczną poprawność. On sobie tę książkę musiał ściągać przez ambasadę Stanów Zjednoczonych. Ja książkę Davida Duke'a, Kwestia żydowska widziana oczyma Amerykanina, taki jest tytuł rosyjski. Kupiłem po rosyjsku, po rosyjsku we Lwowie. Ta książka jest niedostępna. W Oksfordzie widziałem w księgarni książkę Ryszard Wagner jako antysemita. Oczywiście tej książki Ryszarda Wagnera, na którą ciągle tam się autor powołuje, nie można nigdzie kupić, bo jest zakazana w Europie. No, taką mamy dzisiaj wolność słowa, proszę Państwa, i najwięksi zwolennicy wolności słowa to oni, proszę Państwa, krzyczą tu wolność słowa, wolność słowa, a w drugiej rączce za plecami trzymają knebel.
No, jeszcze tutaj może warto zauważyć, że również dzieła polskiej klasyki są obecnie cenzurowane. Weźmy na przykład dzieła Zygmunta Krasińskiego i Nieboską Komedię. Ona nigdy w całości nie mogła się ukazać ani w czasach P R L-u, ani w tak zwanej trzeciej Rzeczpospolitej, gdyż jej fragmenty prawdopodobnie zostały uznane za niecenzuralne, antysemickie.
Obecnie.
Chodzi o tak zwaną część pierwszą, czyli podziemia weneckie,
Podziemia weneckie. Tam mamy dziwne zbiorowisko, prawda, bo i są masoni, i wyznawcy kultu eleuzyńskiego, i templariusze, prawda, różokrzyżowcy, albigensi i, i bankierzy żydowscy, prawda, więc ach.
róż-, różokrzyżowcy.
No i w ten sposób właśnie się okalecza polską wielką literaturę romantyczną.
Ale proszę Państwa, w pięćdziesiątym dziewiątym roku odbyła się w Londynie sesja z okazji stuletniej rocznicy śmierci Zygmunta Krasińskiego i ktoś, nie pamiętam już kto, proroczo przepowiadał, że może nadejdą takie czasy, kiedy pewne fragmenty twórczości Krasińskiego będą zakazane ze względu na wydźwięk antysemicki. No, kto wie, czy w ciekawych czasach żyjemy.
No, czytelnik polski może się zapoznać z oryginałem, dysponując starymi wydaniami przedwojennymi, na przykład z trzydziestego czwartego roku wydania mają jeszcze tę, tą pełną wersję, natomiast już współczesne
Stare wydania. No ja mam, mam wydanie jeszcze z czasów sprzed pierwszej wojny światowej, prawda? No i tam są, tam są takie ciekawostki, jak na przykład przychodzą bankierzy, dają pieniądze, prawda, gdzieś tam jakimś konspiratorom i tak dalej, żeby rewolucję robili, więc no wszystko się zgadza. Tu są bardzo piękne fragmenty, które, w których jest mowa o tym, że, że żeby lud był, prawda, żeby ten postęp był i tak dalej, no to trzeba na przykład, trzeba na przykład pewne warstwy społeczne wytępić. Tutaj, tutaj Zygmunt Krasiński wyraźnie mówi, że, że to chodziło o, o warstwę szlachecką. Proszę Państwa, mamy tutaj bardzo właśnie charakterystyczny przykład działalności co niektórych ośrodków pilnujących politycznej poprawności. Ja takich ludzi nazywam ormobis, prawda? Nawet taki kawałek napisałem Ormoczuwa kiedyś dla Prawicy kropka net. Jak zwał, tak zwał, prawda? No kiedyś podobnych ludzi w, no w innym kontekście, oczywiście w innych sprawach nazywano szmalcownikami, może dzisiaj jak, jakieś inne określenie by wymyśleć może na, na, na tego typu działalność, bo są i stowarzyszenia całe i tak dalej, które nawet dają rozpiski jakieś policjantom, jakie zachowania mają tępić, jakie symbole mają ścigać, prawda, i tak dalej. No jakoś dziwnie nie ściga się tych sierpów i młotów, nikt nie ganiał tych młodzieńców z Che Guevarą na koszulkach, prawda, nikt nie, nikt nie ganiał tych młodzieńców w budionówkach z czerwoną gwiazdą, którzy chodzili całymi latami po naszych miastach, chociaż w konstytucji, znaczy chociaż w kodeksie, w kodeksach jest napisane zakaz promowania pewnej działalności. No, ta gościu jakiś tam, co sobie, podobno jakiś, jakiś chłopak y, prowokacyjnie założył koszulkę z Rudolfem Hessem, natychmiast go zgarnięto, a ja widziałem naprawdę nie jeden raz y, ludzi chodzących w, w, w koszulkach z Leninem, z Che Guevarą, z sierpem, młotem, z czerwoną gwiazdą i tak dalej, i jakoś ich nikt nie ścigał, więc y, jak widać różni mądrusie potem w telewizji mówią, że to można, a tamtego nie można, bo to jest faszyzm, jak to niektórzy tam <laughs> piszą, prawda, a to jest, a to nie jest, a to jest tylko taka moda kulturowa, młodzieżowa, taka uwaga, zawsze to wykręcam kota ogonem, byle tylko wyszło na ich.
ideologii.
No, dla mnie najbardziej przerażająca jest rola niektórych naukowców, którzy też w tym procederze uczestniczą właśnie w roli biegłych i piszą usłużne, kłamliwe opinie, które później są wykorzystywane właśnie przez prokuratury, sądy. I to jest, to jest, to jest coś przerażającego, że ludzie, którzy z założenia powinni służyć prawdzie, bo przecież mają cenzus naukowy, który do, do czegoś powinien ich zobowiązywać, tak, tak elastycznie naginają swoje sumienia i tak manipulują swoją wiedzą, że pełnią rolę właśnie takich szmalcowników, ormowców, którzy, którzy ułatwiają ten proceder.
Ormowców takich.
To tutaj parę nazwisk aż się prosi, żeby wymienić, bo jest na przykład taki doktor Dariusz Libionka, który też z Lublina się wywodzący, który też, z tego co wiem, bardzo często jest powoływany jako taki dyżurny ekspert od antysemityzmu i ksenofobii. On też pisze takie parszywe opinie. Zresztą to znam go osobiście, bo razem żeśmy studiowali. No, przykro mi, panie Dariuszu, że się pan tak, tak, tak yy, nisko, że pan tak nisko upadł.
No proszę Państwa, to, to zjawisko jest znane na całym świecie nie od dziś. Tak zwanych naukowców, którzy gdzieś tam za, na pewno za niezłe pieniądze jakieś tam opinie wystawiają. Ja żyję dostatecznie długo i pamiętam, jaka była swego czasu histeria przeciwko aspirynie, jaka to aspiryna jest szkodliwa i to też różni ludzie, naukowcy pisali gdzieś tam całe tam elaboraty na temat szkodliwości aspiryny, a, a, a mądrzy lekarze, prawda, na osłonę serca w różnych przypadkach e, przepisywali właśnie aspirynę. Jaka była histeria, że, żeby, że ma, jakie to masło jest szkodliwe, prawda, a, a masło roślinne, jakie to jest zdrowe. Dzisiaj odwrotnie niektórzy mówią. Cała histeria z tak zwanym globalnym ociepleniem. I znowu raporty naukowców za tym stoją. Gdzieś tam, gdzieś tam przegłosowano w pewnym momencie, że homoseksualizm już nie jest jednostką chorobową, tylko jest, tylko jest normalną opcją jakąś tam.
De- demokratycznie to przegłosowano.
I, i to też dysmokratycznie przegłosowano, proszę Państwa. Więc niedługo może będzie trzeba demokratycznie przegłosowywać, czy rak jest chorobą, czy grypa jest chorobą na przykład, prawda? Czy, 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 czy kulawy to jest kulawy, czy to jest, proszę Państwa, chodzący inaczej na przykład. No, można sobie kpić do woli, ale do, jak, do, do, do czego po prostu niektórzy ludzie się zniżają i dlatego też Bądźmy podejrzliwi, jeśli widzimy gadające głowy w telewizji i widzimy tego samego pana profesora, który się na dziesięć różnych tematów wypowiada i w każdym temacie jest wybitnym specjalistą, bo jest profesorem, no to tu aż się prosi, by powiedzieć to, co cesarz Justynian kiedyś powiedział. Kiedyś pewien szewc się wymądrzał na tematy teologiczne, o których akurat cesarz Justynian pojęcie miał i cesarz Justynian wysłuchał, a potem pokiwał głową i powiedział: szewcze, pilnuj, żeż ty kopyta. Prawda? Więc no tak by trzeba niektórym powiedzieć. Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy.